Czy można jednak zhakować odkurzacz? Faktycznie można. W przypadku tej chińskiej marki zrobiono to nawet wielokrotnie. Były demonstracje, jak łamać słaby PIN, a teraz zhakowano wiele odkurzaczy w Australii i w Stanach Zjednoczonych, po prostu próbując wiele kombinacji użytkowników i haseł. I to działało. Przejmowano kontrolę nad kamerami, a także można było używać wbudowanego głośnika, by, no cóż, niektórzy ludzie mogli wypowiadać dość obraźliwe sformułowania. Przekleństwa. Chińskie odkurzacze marki Ecovacs dość popularne. Jak się przed tym bronić? Kupować odkurzacze firm, które na serio traktują cyberbezpieczeństwo. Albo używać odkurzacza ręcznego. Zawsze zmieniajcie domyślne ustawienia każdego sprzętu elektronicznego. Czasami hasła, kombinacje haseł i użytkowników są tak proste i tak łatwo dostępne, że cyberprzestępcy z łatwością mogą je poznać, a później wykorzystać.